Dla osoby niezaawansowanej około 6 minut. Ile czasu zajmuje pszczelarstwo? Na to pytanie można odpowiedzieć na dwa sposoby. Jeden to ile czasu zajmuje obsługa ula, a drugi jak często trzeba zaglądać. Zatem ile czasu zajmuje obsługa ula? Jest to średnio dla osoby niezaawansowanej około 6 minut na sztukę, czyli jeśli mamy 10 uli, to może być godzina. Z czasem ten czas będzie się skracał. To też zależy od tego, co mamy do wykonania, bo są momenty, kiedy trzeba troszkę dłużej w tym ulu posiedzieć, a są momenty, kiedy tylko się zagląda i idzie dalej, bo nie potrzeba albo nawet nie jest wskazane nic więcej robić. Więc w tym czasie obsługi przychodzi nam, jak długo jedziemy do pasieki, ile czasu zajmuje nam obsługa pasieki i jak długo wracamy, no plus jeszcze czas tego przygotowania i rozpakowania się. Dla niektórych ten czas przygotowania będzie długi, bo lubią procedować, bo to jest dla nich specjalny czas, a dla niektórych to będzie szybko, pach, pach, pach i już są przygotowani. No i druga kwestia, jak często należy zaglądać do ula. Zaglądamy do ula około raz w tygodniu i to jest w sezonie. W sezonie, czyli to może być już od marca do września, później w październiku już dużo rzadziej. Natomiast czasami w sezonie zaglądamy częściej, kiedy mamy okres miodobrania, to tej pracy jest trochę więcej, bo musimy wziąć ramki, odwirować je, natomiast to jest taka przyjemna praca i wtedy rzeczywiście ta czasochłonność jest trochę większa, natomiast przy kilku ulach to nie jest duży problem. Wtedy może się okazać, że do pasieki zaglądamy 2-3 razy w tygodniu, ale tych tygodni nie będzie więcej niż kilka. No i czasami też niektórzy zastanawiają się, czy będę mogła jechać na wakacje, jeśli będę mieć pasiekę. No będziesz. Jeśli będą to wakacje w sierpniu, to nie ma problemu. Wtedy po prostu dajesz dużą dawkę syropu pszczołom i możesz jechać. To nie jest aż taki problem. To nie jest już ten problem z ewentualnym wyrojeniem się, bo to już nie jest ten czas. Więc nie ma obaw, że jak już mam pasiekę, to muszę zrezygnować z wakacji i mogę wyjeżdżać tylko zimą. I czy zimą robimy coś w pasiece? No zimą już nic nie robimy. To jest ten czas, kiedy nie powinniśmy w ogóle zaglądać do uli. I to jest czas na przygotowanie się do sezonu, czyli na przykład zbijanie ramek, czy też topienie wosku, który jest w pasiece bardzo potrzebny i bardzo przydatny, zwłaszcza pozyskany ze swojej pasieki i ze swoich uli.